Trzydziestotrzydniowe przygotowanie do przyjęcia szkaplerzy Świętego Józefa. dwudziestego siódmego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Dzień trzynasty. Drodzy czciciele Świętego Józefa, Itapiranga leży w południowej części Brazylii, nad życiodajną rzeką Rio Grande, w prowincji Santa Catarina. I tam miały miejsca objawienia świętej rodziny. Jednak rodzina Edsona miała też posiadłość swoją w Manaus, w Amazonii. I tam miały miejsca objawienia trzech zjednoczonych najświętszych serc Jezusa: Niepokalanego Serca Maryi i Przeczystego Serca Świętego Józefa. Te objawienia miały miejsce w Manaus, w dzielnicy Dom Pedro, w dniu dwudziestego piątego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Tak opisuje je sam Edson Glauber. Rano, kiedy modliłem się do świętego Józefa, ukazał mi się bardzo pięknie, ukazując mi swoje najczystsze serce. Pojawił się w chwili, gdy odmawiałem modlitwę. Witaj, Józefie, synu Dawida, człowieku sprawiedliwy i dziewiczy. Mądrość jest z tobą. Błogosławiony jesteś między wszystkimi ludźmi i błogosławiony jest Jezus, owoc Maryi, twojej wiernej małżonki. Święty Józefie, czcigodny Ojcze, opiekunie Jezusa Chrystusa i Kościoła Świętego, módl się za nami grzesznymi i wyjednaj nam Bożą mądrość, teraz i w godzinę naszej śmierci. Amen. Tę modlitwę od jakiegoś czasu odmawiam na jego cześć. Patrząc na mnie z pięknym uśmiechem, przekazał mi następującą wiadomość. Rozpowszechnijcie tę modlitwę wśród wszystkich ludzi.
Przez tę modlitwę Pan pragnie, aby moje imię było lepiej znane i kochane i pragnie przez nią udzielić wielu łask wszystkim, którzy zaszczycą mnie odmawianiem jej. Odmawiający tę modlitwę dostąpią wielu łask z nieba. Przez nią cały świat będzie coraz bardziej przywołany i będzie przez moje serce, które będzie kochane i uczczone, udzielać tak wielu łask grzesznikom, którzy tego potrzebują. Ważne jest, aby ta modlitwa była znana każdemu. Niech dociera wszędzie, aby za jej pośrednictwem wszyscy zbliżali się do Pana Boga. Taka jest Jego najświętsza wola i objawiam ją Tobie w tej chwili. Wypowiadając te słowa, święty Józef pobłogosławił mnie i sprawił, że z jego przeczystego serca popłynęło wiele złotych promieni światła, które dosięgły mnie i ogarnęły całą moją istotę, pozostawiając we mnie nieopisaną radość i pokój. Poczułem się całkowicie zanurzony w obecności Boga i zrozumiałem wiele rzeczy, które zostały mi objawione w sercu na temat tego nabożeństwa i mojego przyszłego życia, mojej misji. Nie jestem godzien takich łask i bardzo dziękowałem Panu Bogu za to, że wybrał mnie, abym dał poznać światu najczystsze serce świętego Józefa. Kim jestem dla takiej misji? Nikim. Ale dalej chcę pozostać nikim, aby Bóg mógł wszystko. Niech będzie Pan uwielbiony na zawsze. Uwielbiony i kochany.